Byliśmy przygotowani profesjonalnie, zaskoczyliśmy Hiszpanów smakiem, aromatem naszych lubuskich win. Zwłaszcza że po raz pierwszy polskie wina gościły na ich stołach. Ta prezentacja podbiła serca Hiszpanów. Przyjadą do nas po to, żeby skonfrontować również swoje wieloletnie, stuletnie, można powiedzieć, doświadczenia z tym, co teraz dzieje się u nas.
Możemy być nieskromni, ponieważ wina z naszego regionu zostały bardzo ciepło odebrane i zaskakująco, ponieważ mieliśmy takie poczucie, że winiarze hiszpańscy traktowali nas, myślę i enolodzy również, jako takich początkujących, stawiających pierwsze kroki. A tu się okazało, że wina zostały bardzo dobrze przyjęte, zdecydowanie profesjonalnie ocenione. No a w konfrontacji myślę, że to była taka przygoda uzupełniająca się troszeczkę, ponieważ region nasz, no to kolebka wina białego, bardzo aromatycznego, subtelnego, świeżego, natomiast Rioja, z którą mieliśmy przyjemność konfrontować, no to kolebka win czerwonych.
Był to historyczny moment i naprawdę wina lubuskie wyszły na arenę międzynarodową i konkurowały z najlepszymi winami Europy i też świata, ponieważ wina z regionu Rioja i hiszpańskie tradycje to są jedne z najlepszych, najstarszych i najwspanialszych tradycji w świecie winiarskim.
Te tradycje się odradzają i wina jest z roku na rok więcej. Ja dzisiaj sadzę winnicę też, kolejny hektar, także chodzi o to, żeby tego wina było więcej, a markę ma. Spokojnie zawojujemy Hiszpanię.